Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj Jerzy Buzek, były premier, europoseł, były przewodniczący Parlamentu Europejskiego i człowiek, którego niedawno uhonorowano tytułem Europosła roku dwa tysiące dwudziestego. Gratuluję, panie premierze. Dzień dobry.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Na grudniowym szczycie Rady Europejskiej obok budżetu przyjęto także nowy unijny cel klimatyczny. Chodzi o zredukowanie emisji dwutlenku węgla aż o pięćdziesiąt pięć procent, a dokładniej o co najmniej pięćdziesiąt pięć procent do roku dwa tysiące trzydziestego. Ta sprawa nie odbiła się w światowych mediach takim głośnym echem jak głosowanie nad pieniędzmi. Choć przecież nie tylko polityczne, ale także finansowe i społeczne konsekwencje wdrażania tego planu są gigantyczne, bezprecedensowe. Nie niepokoi to pana?
Panie redaktorze, to dość normalne, że jeśli coś dotyczy nas w najbliższych tygodniach czy miesiącach, budzi większe emocje, a właśnie niewytłumaczalny pomysł polsko-węgierskiego weta był na pierwszym planie, bo dotyczy zagrożenia dla ogromnych pieniędzy, które właściwie zaraz powinny płynąć na ratowanie gospodarki, służby zdrowia czy, czy edukacji. Natomiast sprawa redukcji emisji C O dwa o pięćdziesiąt pięć procent do roku dwa tysiące trzydziestego ma rzeczywiście poważne konsekwencje, ale zacznie być dojmująca i będzie wymuszała właściwe działania z pewnością dopiero z perspektywy lat, nie najbliższych miesięcy, więc nie była tak ekscytująca. Dodam jeszcze, że to straszenie nieuzasadnionym wetem um, kosztowało was, nas sporo, bo przecież najważniejszą sprawą na tym szczycie to było zawalczenie o dodatkowe pieniądze na, sforma-, na transformację energetyczną, na możliwie łagodny jej przebieg dzięki unijnym pieniądzom w naszym kraju. Tymczasem, jak wiadomo, to podniesienie celu do pięćdziesięciu pięciu procent będzie niekorzystnie skutkowało z punktu widzenia systemu handlu emisjami, niekorzystnie dla Polski. Nie uzyskaliśmy za to potwierdzenia jakiejkolwiek rekompensaty, a dodatkowo jeszcze tracimy połowę dotacji z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, bo polski rząd jako jedyny kraj nie chce przystąpić z całą Unią Europejską, z pozostałymi dwudziestoma sześcioma krajami do realizacji neutralności klimatycznej dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale panie redaktorze, najważniejszą sprawą na tym szczycie To było to, że potwierdziliśmy kolejny raz, że wchodzimy w Europejski Zielony Ład i że chcemy dokonać tego wielkiego przeobrażenia, które jest absolutnie niezbędne. To, co by było naprawdę groźne, to nie pięćdziesiąt pięć procent, to byłoby zaniedbanie tej sprawy, bo byłoby to obarczone ogromnymi konsekwencjami. Tyle, że za piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. A jak już mówiłem na początku, najczęściej nie myślimy tymi kategoriami. Odpowiedzialność, zwłaszcza odpowiedzialność rządzących, wymaga, żeby tak właśnie podchodzić do spraw, które są najbardziej istotne. Najważniejsze, że robimy, że wchodzimy w to.
Do sprawy stosunku do Zielonego Ładu Polski i polskiego rządu jeszcze za chwilę wrócę. Teraz skoncentrujmy się jeszcze na Unii Europejskiej. Gdy rozmawialiśmy latem zeszłego roku o Zielonym Ładzie i sporze dotyczącym wielkości Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, ja pytałem pana, czy Komisja Europejska wie, czego chce. Tam nie, niepewna była sprawa wielkości tego, tego funduszu. Teraz Unia zmienia parametry swego sztandarowego projektu. No ponawiam więc swoje pytanie, czy na pewno Unia wie, czego chce?
Panie redaktorze, instytucje wspólnotowe, Komisja i Parlament Europejski dokładnie wiedzą, czego chcą i nie zmieniają zdania no, od niemal dwóch lat. Na Fundusz Sprawiedliwej Transformacji potrzeba wielkich pieniędzy, co najmniej czterdzieści miliardów euro. To Rada Europejska, a więc premierzy i, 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 i prezydenci europejscy w połowie zeszłego roku obcięła nagle ten fundusz do siedemnastu miliardów euro. I zgodził się na to polski premier, choć Polska jest głównym beneficjentem i traci na tym około dwudziestu kilku miliardów złotych. Więc to jest sprawa, którą trzeba podkreślić. Nie mamy żadnych wątpliwości w parlamencie i w komisji od dawna, że jest to kluczowy projekt, jeśli chodzi o uzyskanie neutralności klimatycznej i wejście w Europejski Zielony Ład.
Jeśli mówimy o Radzie Europejskiej, w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku odbył się jej nadzwyczajny szczyt. W konkluzjach owego szczytu zapisano: trzydzieści procent łącznych wydatków z wieloletnich ram finansowych i instrumentu Next Generation będzie przeznaczonych na projekty klimatyczne. Wydatki z obu źródeł będą musiały być zgodne z unijnym celem, którym jest osiągnięcie neutralności klimatycznej do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, z celami klimatycznymi, które mają być osiągnięte do roku dwa tysiące trzydziestego i z porozumieniem paryskim. Wychodzi na to, że unijne pieniądze każdy kraj członkowski będzie mógł wydawać tak jak chce, pod warunkiem, że wydaje na cele klimatyczne. A tymczasem nasz rząd uważa, że Polska powinna iść we własnym tempie i dochodzić, przeprowadzać klimatyczną tra- transformację na swój sposób. No, nie ma racji?
Ostatnie dane z naszego kraju dotyczące zanieczyszczenia powietrza smogiem i skutków dla zdrowia Polek i Polaków są przecież przerażające. I dobrze, że Unia Europejska wymaga, żebyśmy na cele transformacji wydali co najmniej trzydzieści procent środków, które płyną, ogromnych środków. Przez ostatnie lata mieliśmy bowiem w polskim narodowym budżecie miliardy euro z systemu handlu emisjami i rząd nie przestrzegał zasady wydawania tych pieniędzy na mm, intensywną modernizację energetyki czy przemysłu. W rezultacie na przykład przestarzała energetyka węglowa produkuje dzisiaj praktycznie najdroższy prąd w Europie, ze stratą dla nas wszystkich, naszej gospodarki czy prywatnych konsumentów. A więc w trosce o komfort naszego życia, zdrowie obywateli i portfele, a także polską gospodarkę, bardzo dobrze, że Unia Europejska pilnuje, abyśmy środki wydawali na transformację energetyczną i dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej to będzie łatwiejsze i prostsze.
To teraz konkretnie i o Polsce. Cztery lata temu powstrzymaliśmy rozwój energetyki wiatrowej tak zwaną ustawą odległościową. Przed dwoma laty chcieliśmy nawet likwidować już istniejące wiatraki. A Tauron, w końcu spółka z trzydziestoprocentowym udziałem Skarbu Państwa, obwieścił, że kupił projekt farmy wiatrowej o mocy trzydziestu megawatów, która powstanie w województwie łódzkim. Tauron już ma ponad sto osiemdziesiąt turbin zainstalowanych w dziewięciu farmach. Teraz wypada zatem zapytać, czy nasz rząd wie, czego chce. No bo jednoznacznej polityki energetycznej państwa to my wciąż raczej nie mamy.
Panie redaktorze, z pańskiego pytania wynika, że rząd, ja się z tym zgadzam, podejmuje często decyzje korzystne dla rządzących. Obywatele reagują na bieżącą sytuację, mają prawo i powody tak reagować, nie muszą myśleć strategicznie. I w związku z tym rząd nie podejmuje trudnych do wyjaśnienia czy niezbędnych decyzji. To, że ludzie chorują czy umierają przedwcześnie z powodu zanieczyszczenia powietrza, albo jak bardzo cierpi nasza gospodarka, Budżet wskutek drogiego prądu nie jest tak jasno, bezpośrednio widoczny dla wyborców. Teraz jednak po sześciu latach działania obecnych władz okazało się, że energetyka oparta na węglu nie ma na dłuższą metę racji bytu. Polski rząd stał się obrońcą w zasadzie archaicznego przemysłowego ładu, ostatnim takim obrońcą na kontynencie. Warto na przykład powiedzieć, że tak doceniani przez obecne polskie władze Węgrzy nie mają problemu z tą transformacją, o której dzisiaj tak wiele się mówi. Może w tej sprawie warto by z nich wziąć przykład.
Wspomniał pan o wyborcach, obywatelach, czyli o nas, o nas Polakach, o obywatelach Unii Europejskiej. Przy budynkach mieszkalnych, w gospodarstwach rolnych na potęgę powstają mikroinstalacje fotowoltaiczne. Moc wszystkich oscyluje już w tej chwili około czterech gigawatów, trzy na cztery to właśnie mikroinstalacje. Wygląda na to, że przynajmniej właśnie owi Polacy, czyli my, no, wiedzą, czego chcą.
Panie redaktorze, mówi pan o energetyce prosumenckiej, którą bardzo intensywnie promuję. Prowadzę od lat spotkania, konferencje w Grodnie, w Zachodniopomorskim. Mikroinstalacje mają największy sens na terenach rozproszonych, wiejskich. I dlatego zapraszam tam komisarzy europejskich do spraw energii, rolnictwa, Cañete, Hogan, byli tam kilkakrotnie. I także polscy ministrowie odpowiedzialni za te sektory. Energetykę obywatelską promujemy także w, na konferencji w Jasionce koło Rzeszowa, organizowanej przez Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej. Tak, zdecydowanie należy wchodzić w tego rodzaju rozwiązania. Obywatele wiedzą, co jest dla nich najlepsze, także finansowo.
To idźmy dalej. No wiadomo, to banał w tej chwili, Zielony Ład to gruntowna transformacja energetyczna. Ona wiąże się z koniecznością szybkiego rozwinięcia technologii, które w tej chwili są no jeszcze w powijakach. Mam tutaj na myśli choćby problem magazynowania energii, czy też energetykę wodorową. Pan przez wiele lat, co tu należy podkreślić, stał na czele Komisji Przemysłu, Badań Naukowych i Energii Parlamentu Europejskiego. Jakiś czas temu został pan uznany za jedną z najbardziej wpływowych osób europejskiej polityki energetycznej. Jest pan więc politykiem moim zdaniem kluczowym dla Zielonego Ładu. I jako takiego zapytam teraz pana, Czy Unia tworzy ten plan racjonalnie oceniając swój technologiczny i innowacyjny potencjał, czy też raczej po prostu ucieka do przodu, mierząc siły na zamiary? Ja czekam teraz na nową przemysłowo-technologiczną rewolucję. Czy pan dostrzega jej przesłanki? Proszę o konkrety.
Tak, panie redaktorze, zaraz, zaraz podam przykłady, ale przypomnę, że dekadę temu, gdy najtańsza energia była z atomu i z węgla, byłem unijnym sprawozdawcą strategicznego programu technologii energetycznych, tak zwany SETPLAN, w którym przewidywaliśmy spore finansowe nakłady na innowacje w energetykę odnawialną, inteligentne sieci. I w rezultacie farmy wiatrowe na morzu, a już także na lądzie, czy fotowoltaika, to dzisiaj najtańsze źródła energii, tańsze niż atom i węgiel. Sytuacja się zupełnie zmieniła. Inteligentne sieci to dzisiaj chleb powszedni. Podobnie niemal jak pralka, lodówka czy zmywarka w każdym domu. A to się zaczęło zaledwie dekadę temu. Dzisiaj są już pierwsze ogniwa fotowoltaiczne montowane na przeźroczystych, niemal zwykłych szybach. Wiatraki morskie są największymi ruchomymi konstrukcjami, jakie stworzył człowiek. A na pustyni Sahara budowana jest stopniowo gigantyczna elektrownia słoneczna dla całego basenu Morza Śródziemnego. Planowaliśmy to też niedawno, byłem wtedy przewodniczącym Parlamentu Europejskiego i, i tam właśnie jeździłem, żeby te plany jakoś urealnić. Dodam jeszcze, że Europejski Sojusz na rzecz Baterii, który, który jest pomysłem naszego stałego bywalca na E K G, wiceprzewodniczącego komisji Marosza Šefčoviča, wygenerował już sto miliardów euro inwestycji. Podobnie ma się sprawa ze strategią wodorową. To będą setki miliardów euro wydawanych z unijnych pieniędzy. A więc należałoby zachęcić przedsiębiorców do tego i także naszych naukowców, badaczy, innowatorów, żeby wchodzili w te, te projekty. Ale na koniec może jeszcze tak podsumuję. Mierz siły na zamiary, nie zamiar podług sił, mówił nasz wielki poeta i wieszcz. I należy mu wierzyć.
No, wie pan, panie premierze, ja jestem pełen atencji dla naszego wielkiego wieszcza, ale w dzisiejszych <laughs> czasach wolałbym, żebyśmy mierzyli zamiary na siły, a nie wedle tej romantycznej maniery siły na zamiary.
Generalnie się z panem zgadzam. Dlatego podawałem konkretne przykłady i, i pokazałem również, jak konkretnie realizujemy te zupełnie nowe, innowacyjne pomysły. Także ja nie chcę przeceniać tych słów wieszcza, absolutnie.
No to tu się zgadzam.